Witam Was pięknie w te niedzielne popołudnie. Po rozegranych kilkudziesięciu meczach starym składem nadszedł czas z nimi się pożegnać, więc dzisiaj pokażę Wam mój nowy skład, a wymyśliłem go, myślę, bardzo fajnie i nietuzinkowo. Ale zanim zobaczycie, kogo będziemy oglądali na boisku, czas otworzyć kilka paczek. E A ponownie przygotowało nam paczuszkę za jedną monetę, z której wyleciał nam Tchouaméni oraz paczuszkę za trzydzieści pięć tysięcy monet lub trzysta FIFA Pointsów, ale zanim je sobie otworzymy, to mamy też do otworzenia paczki z oceną siedemdziesiąt pięć plus oraz złotą paczkę, więc zaczniemy sobie od tej złotej paczuszki, a nuż coś poleci. No nie poleci, ale może ta paczka siedemdziesiąt pięć plus, jak wiemy wszyscy, może ona zaskoczyć. Nie ma walkoutu, ale są ekrany, więc to już jest dobrze. Napastnik z Francji, kto to może być? Czy to będzie Kolo Muani na przykład? Który, okej, Olympique Lyon, pewnie Lacazette. Tak jest, Alexandre Lacazette. Wow, i mamy też informa w tej paczce, proszę Państwa, pięknie! Ale się stało, po prostu dlaczego pokazało Lacazette'a, a nie tutaj tego Borja Sainza? Szkoda, że jest to paczka niewymienna, ale no inform tak czy siak się na pewno przyda, nawet do przepałki. I nadszedł czas na danie główne, prawie danie główne, czyli paczkę za jedną monetę. Kupujemy paczuszkę, jedna moneta. No i sprawdźmy, kto będzie w niej. Niestety nie ma znowu walkoutu. Ofensy... Okej, Mkhitaryan prawdopodobnie, bo innego piłkarza z Armenii to ja nie znam. Ojejku, nie Mkhitaryan, Zelarayan. I jak już dali, to otworzymy sobie również paczuszkę za trzydzieści pięć tysięcy monet. A więc otwieramy i zobaczmy. Jest walkout, jest walkout, więc jest już dobrze. Kto to może być? Bayer Leverkusen. Okej, Xhaka, ja, jejku, ja się zatrzymałem, że on grał w Arsenalu, przepraszam. I mamy kartę Hero do wyboru. Zobaczmy, kogo nam wylosuje. Francescoli lub Giuly. Ja wezmę sobie Francescoliego, myślę, że nam się przyda na ławkę rezerwowych jako zmiennik, więc niech będzie Francescoli. A zanim pokażę Wam jeszcze skład, tak się składa, że przygotowałem jedno S B C rozbudowy Team of the Week. Tak więc otworzymy sobie tutaj jeszcze paczkę z gwarantowanym informem. Przepalam tutaj Osimhena, ale no trudno. Zgłaszamy skład, no i zobaczymy, kogo nam przyniesie tym razem los. Mam nadzieję, że w końcu ten inform będzie grywalny i najlepiej drogi. Jeśli miałbym wybierać kartę marzeń, którą chciałbym tutaj trafić, to jest to Van de Ven chyba. Van de Ven, tak mi się wydaje, środkowy obrońca Tottenhamu. Więc zobaczmy, czy może on przyjdzie do nas w paczce. No chyba nie przyjdzie, bo nie ma walkoutu, on chyba był, był... Nie, jak... Boże, on znowu do nas wraca.
On znowu do nas wraca, nie było warto przepalać tej paczki. A więc panie i panowie, jeśli chodzi o skład, prezentuje się on tak. Na bramce Emiliano Martinez, był tam Vicario, ale był tak dramatyczny, że go wymieniłem. Prawa obrona pani Lawrence, środek obrony Pavard, drugi środek obrony to jest Bjorn, którą trafiliśmy w paczce, więc fajnie, że ją w końcu wykorzystamy w podstawowej jedenastce. Lewa obrona to jest Udogie, więc w końcu pożegnaliśmy się z lewym obrońcą Manchesteru City Gvardiolem. Defensywni pomocnicy Tchouaméni i Camavinga, więc wygląda to bardzo dobrze. Ofensywna pomoc Reiten, która popatrzcie jakie ma statystyki, ona po prostu wygląda nieziemsko, tak więc cieszę się, że ją sprawdzimy. Nkunku, który został też trafiony, ale nie mam go za kogo wymienić, jeśli macie jakieś pomysły, to dajcie znać. Oraz na napadzie do tej pory niezawodny Timo Werner, ale również chciałbym go w przyszłości zupgrade'ować na kogoś innego, więc również piszcie w komentarzach, jeśli macie jakieś propozycje. No i Marcus Thuram, który jest zabójczo skuteczny jak na razie. No i proszę Państwa, na ławce Cristiano Ronaldo. Jak zobaczyłem jego cenę, to uznałem, że muszę go przetestować, muszę go kupić, a więc będzie wchodził z ławki. Mam nadzieję, że sprawi nam dużo radości. I zobaczmy, z kim nam się przyjdzie zmierzyć. Keating na bramce, więc o, taki sobie skład, jeśli mam być szczery. Ta Salmon jedynie wygląda całkiem nieźle, poza tym no jest to do walnięcia, po prostu jest to do walnięcia. No i zaczynamy, proszę Państwa, stroje w miarę nie mylące się, więc jest dobrze. Tutaj już plusik dla kochanego E A. Oj, oj, oj! Ja nawet tego nie komentowałem, bo myślałem, że to nie będzie nic groźnego, a tu mamy bramkę, zawiesiłem się, przepraszam. Jest niedziela rano, więc miałem takie prawo. Okej, przejmujemy piłkę. Camavinga i teraz podanie na Thurama, który nie może się pomylić, ale jednak się myli. Chciałem kiwnąć bramkarza, niestety nie dałem rady. I znowu na Thurama. Uderzymy. I dobitka, co to? Dlaczego to nie była bramka? Okej, i znowu niebezpiecznie, ale Martinez, dobra interwencja. I Reiten spróbujemy uderzyć. I dobry strzał, ale niestety za, za mało, aby pokonać tutaj bramkarkę. Bramkarkę, przypominam. Okej, i znowu Frimpong, ale pięknie Bjorn. Powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze mi się nią gra. Fajnie naprawdę broni. Dużo wychodzi też do przodu, co na razie gdzieś tam nie skutkuje żadnymi straconymi bramkami, a bardziej pomocą, więc... Ale tutaj Reiten może teraz! Dobitka! Tak jest, Werner w końcu jeden do jednego. No zasłużyliśmy na ten remis. Bardzo się cieszę, że w końcu go osiągnęliśmy. Oj, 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 co tu się stało?
Oh shit.
Co tu się stało?
Here we go again.
Dlaczego ta obrona czasem jest po prostu tak pasywna? Oni są tak pasywni, po prostu czasem odsuwają się od przeciwników. dwa do jednego. Druga połowa, przegrywamy, więc potrzebujemy wzmocnienia. Cristiano Ronaldo wchodzi za Wernera i Francescoli wejdzie sobie za Nkunku i tak będą wyglądały nasze zmiany. Tak wchodzimy w drugą połowę. Vamos! Francescoli już tutaj rajd pojedynczy i na Cristiano i czy to będzie...
Doku teraz na Udogie, co to za pojedynek? Mm. Mieliśmy dużo farta, ja czułem się bezradny w tej sytuacji. I to jest trzy do jednego niestety. I Cristiano! To musi być bramka, trzy do dwóch, wracamy do gry i zobaczmy, czy sam zrobi... A, chciałem zobaczyć oczywiście jego wspaniałą cieszynkę, no ale zobaczmy sobie chociaż powtórkę debiutowej bramki Cristiano Ronaldo, który przywraca nam nadzieję do tego, aby zaistnieć w tym meczu. I mamy prezent od bramkarza i tak jest, to jest trzy trzy i Marcus Thuram to wykorzystuje. Powiem wam szczerze, że sam się tego nie spodziewałem. Zwykła akcja, tak jakby nic się nie działo, a tu popatrzcie, mamy remis. Okej, i Frimpong teraz z drugiej strony atakuje i czy... Pięknie Martinez. W końcu mam bramkarza, który nas trochę ratuje. Cristiano Ronaldo teraz może nas... Nie, co to był za strzał. I Udogie teraz wycofamy na spokojnie. Mamy dwadzieścia sekund na akcję. Pięknie Francescoli, ale pokaż się jeszcze do gry. Rzut rożny. Mam nadzieję, że sędzia nam go pozwoli zagrać. I proszę Państwa, ostatnia akcja. Camavinga, ty go nie będziesz rozgrywał. Francescoli, rzuć piłeczkę. I czy to... Nie, to była tragiczna wrzutka. Koniec meczu. Ja w ogóle Wam nie powiedziałem, że awansowałem już do Ligi Szóstej. Zrobiłem to grając w dywizję w dwójkę razem z kolegą. Jeśli chcielibyście zobaczyć taki odcinek, dajcie znać w komentarzu. Za osiemnaście minut mamy nagrody ze Squad Battles, tak więc sobie je odbierzemy, ale zanim to nastąpi, zagramy sobie meczyk. Nie żyjesz, ciekawa nazwa. Więc sprawdźmy, co nie żyjesz masz u siebie w składzie. No nic ciekawego szczerze, ale oczywiście może nas zaskoczyć ta drużyna, tak więc nie ma co lekceważyć przeciwnika, ale też nie ma co ukrywać, że mamy lekki handicap. No i ja po prostu już tego nie komentuję, naprawdę tego nie komentuję. Nie wiem, czy to moje konto jest po prostu jakieś przeklęte, że oni dają cały czas te same stroje. No i Werner, uderz i co to by był za strzał? Pięknie się ta piłka podkręciła. I piękna dziura była i Marcus Thuram jeden do zera, proszę Państwa. On, jak już ma taką sytuację, to po prostu się nie myli. Pięknie tutaj Pavard odbiera piłkę, ale dlaczego też ją tak traci łatwo? Rzut rożny, no okej. I Martinez nas ratuje i boczna siatka również. Nie, to był obrońca, który ratował nas ślizgiem. Więc mamy kłopoty. Ale spróbujmy wyjść z tej kontry. Okej, i teraz prosto padła piłka, dobrze, mamy dalej piłeczkę. Gdzie? To jest czerwona kartka, to powinna być czerwona kartka. Czy to jest czerwona kartka? Żółta, no oczywiście, że tylko żółta. Dlaczego by czerwona? Pavard, uderz chłopie! Uderz Pavard, pięknie! Okej, i Werner teraz. Spróbujemy dorzucić na Thurama, ale czy to będzie skuteczne? Ależ to by była bramka! I teraz pięknie tutaj Reiten i czy to będzie gol?
No było blisko, było blisko, jest pozytyw z tej całej akcji. I Martinez! I dobitka. Oj, ależ to była piła i Martinez tym razem nas ratuje i przeciwnik o dziwo nie przejmuje piłki na dobitkę. No tamta bramka troszeczkę z czapki, można by powiedzieć, taka no nijaka, a teraz proszę, my nie będziemy się bawić w jakieś rozgrywanie. Marcus Thuram, no ale przepchaj go! Okej, mamy rzut wolny i re... Nie, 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 żadna Reiter, to jest tylko i wyłącznie jedna opcja, czyli Cristiano Ronaldo. Bramkarz już się przesuwa w strachu, ale to myślę, że mu nie pomoże. I Cristiano Ronaldo niczym z Manchester United, poprzeczka, było bardzo blisko. I po raz kolejny tutaj będzie rozgrywał pół godziny tę akcję i czy zakończy to strzałem? No niestety zakończył to strzałem. dwa do jednego, mamy trzynaście minut na to, żeby odrobić straty. Mamy ostatnie dwie minuty na to, żeby jeszcze wrócić. Pokazywaliśmy, że potrafimy robić comebacki, ale potrzebujemy do tego chociaż jednej akcji, jednego strzału. Bałem się, że tutaj będzie ten strzał, który może zakończyć nasze spotkanie, ale co my robimy? Mamy piłkę i oddajemy ją w taki sposób. I Bjorn! trzydzieści sekund. Zobaczymy, czy zdążymy w ogóle przeprowadzić akcję. Nie, nie zdążymy. Przepraszam, że musieliście oglądać ten mecz w tych strojach. Odbierzmy sobie nagrody za Squad Battles. Mamy też odblokowane zadanie, więc sobie otworzymy jeszcze przed odbiorem tych nagród. A więc sprawdźmy. Dwóch rzadkich zawodników. Może akurat ktoś będzie ciekawy. Nie ma walkoutu. Obrońca z Niemiec. Nie będzie to Rudiger, bo nie ma walkoutu. Jest to Bundesliga, więc nie wiem, kto to może być. Borussia Dortmund. Anton. Okej. Mało niemieckie nazwisko. Pojawiły się nagrody za Squad Battles, więc sobie je odbierzemy. Udało się wbić mi złoto dwa, więc zobaczmy, co będziemy mieli za te złoto dwa. siedem tysięcy monet i dwie paczki, więc mam nadzieję, że oprócz tych siedmiu tysięcy monet przyniesie nam to coś ciekawego do klubu. Obie paczki wymienne, zaczniemy sobie od tej paczki z pięcioma piłkarzami. I czy tutaj będzie walkout? Niestety się nie zaświeciło. Lewy pomocnik, Serbia. Uuu, czy to będzie Dusan Tadic po raz kolejny? Tak jest, Dusan Tadic po raz trzydziesty piąty w naszym zespole. Witamy Cię serdecznie. I proszę Państwa, ostatnia paczka w tym odcinku. Ja chciałbym tutaj coś ciekawego, coś dobrego. trzydzieści kart, osiemnaście rzadkich, tak więc wciskamy. I jest walkout, jest walkout, obrońca, Włochy. Czy to będzie e, Bastoni? Czy to będzie Bastoni? Jeśli to będzie Bastoni, to mamy bardzo dobry traf i on chyba trochę kosztuje.
Tak jest, to jest Bastoni, ale on chyba nie będzie nam pasował do składu. Do tego mamy Rubena Nevesa, ok, ale sprawdźmy, ile ten Bastoni kosztuje na ten moment. dwadzieścia tysięcy monet, tak więc bardzo fajnie, wleci nam na pewno troszeczkę monet do naszego budżetu. No niestety Bastoni nam tu troszeczkę psuje, bo traci zagrania Thuram, tracą nasi Francuzi z pomocy, tak więc Bastoni fajnie było, ale lecisz na listę transferową, my będziemy mieli budżet do tego, aby wzmocnić sobie jeszcze bardziej drużynę albo troszeczkę pohandlować. A tym samym ja dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać, jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. No i cóż, widzimy się we wtorek o czternastej trzydzieści. W poniedziałek niestety będę niedostępny, więc wtorek czternasta trzydzieści. Cześć!